Oddać Panu Bogu to, co najlepsze. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo niepokalanego serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo niepokalanego serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo niepokalanego serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Czy ktoś z Was pamięta jeszcze film Korzenie o niewolnikach, którzy zostali przywiezieni do Afryki, z Afryki do Ameryki? Głównym bohaterem jest tam Afrykańczyk Kunta Kinte, który urodził się w Afryce i miał wierzenia jeszcze takie pierwotne. I w Ameryce, kiedy przyjechał, kiedy go przywieźli, kiedy zrobili z niego niewolnika, urodził mu się tam syn. I tego syna po narodzeniu <clears throat> wyniósł na zewnątrz, na dwór i w geście takiego ofiarowania oddał go bogom, takim bogom, jakich znał z Afryki. I kiedyś właśnie zrobiłem taką rzeźbę przedstawiającą ten gest ofiarowania. Dzisiaj chcę Wam powiedzieć właśnie o ofiarowaniu. Matka Boża, Maryja i święty Józef przynieśli Jezusa do świątyni. Przynieśli Go po to, aby wypełnić prawo, które mówiło, że każde pierworodne dziecko płci męskiej będzie poświęcone Panu Bogu. Maria wypełnia to prawo i ofiaruje. W ogóle dziś chcę troszeczkę powiedzieć o ofierze. Widzicie, my wszystko mamy od Pana Boga. Wszystko, co otrzymaliśmy, mamy z rąk dobrego Ojca. On dla nas stworzył ten świat, jak mówiliśmy, On nam wszystko daje. I święty Paweł napisze, cóż masz, czego byś nie otrzymał? Wszystko mamy, wszystko otrzymaliśmy. Więc kiedy składamy ofiarę Bogu, składamy, jakby wypełniamy sprawiedliwość. Już Kain i Abel, dzieci pierwszych rodziców, składali ofiarę Bogu. Abel z pierworodnych jagniąt, a Kain ze zboża, które uprawiał. Ofiara Abla <clears throat> podobała się Panu Bogu, ofiara Kaina nie podobała się Panu Bogu, bo mówią, że była ofiarą z tego, co mu zbywało, co nie było najlepsze. Zaś Abel ofiarował to, co miał najlepsze. I tak widzimy w Piśmie Świętym Starego Testamentu, jak są składane Bogu ofiary.
Czy Bóg potrzebuje naszych ofiar? Oczywiście, że nie. Tak jak mówimy, wszystko mamy od Niego, to On jest dawcą wszystkiego. Wszystko do Niego należy. Ale Bóg chce, abyśmy tą ofiarą, którą składamy, oddali Jemu cześć, żebyśmy zaznaczyli wiarę w to, że to On nam wszystko daje. Mamy piękny opis urodzin proroka Samuela. Jego matka Anna, żona Elkany, nie miała dziecka. Przez długie lata oczekiwała potomstwa, a jednak jej łono było zamknięte. I wtedy przy jednej z pielgrzymek do świątyni prosiła, błagała Pana i mówiła mu, że jeżeli urodzi syna, to odda go na służbę Bogu. I tak się też stało. Po poczęciu, kiedy go wychowała, kiedy go odstawiła już od piersi, przyprowadziła go do świątyni i tam oddała go na służbę. Panu Bogu ten gest bardzo się podobał. Samuel został wielkim prorokiem Izraela. I Anna też została nagrodzona za ten gest tym, że jeszcze urodziła trzech synów i dwie córki. I Matka Boża też przynosi Jezusa i ofiaruje Go Panu Bogu. To, co od Niego otrzymała, oddaje. I każdy gest ofiarowania jest gestem właśnie oddania Panu Bogu sprawiedliwości. Czym, widzicie, my oddając Panu Bogu coś, kogoś, nie tracimy nic. Dlaczego? Dlatego, że i tak dajemy im tylko to, co otrzymaliśmy. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Dziecko ze swojego kieszonkowego, które zresztą ma od swoich rodziców, kupuje czekoladkę, bombonierkę i daje ją swojemu tacie na imieniny czy na urodziny. Daje tą czekoladkę swojemu tacie, a tata bierze tę czekoladkę, cieszy się, bo dziecko mu coś ofiaruje, coś, co mogło przeznaczyć dla siebie. I otwiera tę bombonierkę i częstuje to dziecko. I to dziecko je tę bombonierkę. Czyli to, co ofiarowało, wraca do niego. A tato z wielką radością jeszcze mu wynagrodzi to, że zdobyło się na taki gest. I tak jest z każdą naszą ofiarą, z każdym naszym gestem w stosunku do Boga Ojca. Bóg Ojciec cieszy się, kiedy my przez swoje ofiary ofiarujemy, dajemy Mu siebie. Stoję teraz przy chrzcielnicy.
My, chrześcijanie, właśnie w sakramencie Chrztu Świętego zostajemy oddani Bogu. Czy nie jesteśmy Jego? Jesteśmy Jego. I ci, którzy są nieochrzczeni, też są Jego. Ale przez chrzest zostajemy w sposób szczególny naznaczeni znamieniem dziecka. I od tego momentu, jak przy komentarzu do Ojcze Nasz w Chrzcie Świętym mówimy, że od tego momentu razem z Kościołem dziecko będzie Boga nazywać swoim Ojcem. Dawniej modlitwa Ojcze Nasz była przekazywana nie od razu, ale przez długą katechezę i wtajemniczenie. Była takim darem, które się ofiarowało katechumenom wtedy, kiedy już byli do tego gotowi. Nie od razu ją mogli odmawiać. My dziś nie cenimy tej modlitwy tak, jak wcześniej to ceniono. Jest to modlitwa, w której my nazywamy Boga, który jest wszechwiedzący, który jest wszechpotężny, nazywamy Go swoim Ojcem. I to jest wielki dar. Kiedyś byłem we Francji u mojego przyjaciela Andrzeja, który przygotował się do Afryki i tam się uczył języka. I kiedy tam byłem, zaprosili nas na obiad do jednej rodziny na pół pochodzenia polskiego. I tam był chłopiec, nie wiem, około 15 lat. I przy obiedzie ja tak zażartowałem, a może on zostanie też kapłanem. I wtedy reakcja: nie, nie. Mówię, dlaczego nie? Bo on jest jedynakiem. Ja tak niewiele myśląc mówię, ale Bóg Ojciec też miał tylko jednego syna, jedynaka. I oddał go za nas w ofierze. Złożył go nam, dał go nam, żebyśmy złożyli z niego ofiarę. I patrzcie, my w każdej Eucharystii składamy Bogu Ojcu ofiarę z tego, co jest najcenniejsze dla Niego i dla nas, z Jezusa Chrystusa. I to jest wyraz miłości Jego do nas i nas do Niego. I Jezusa Chrystusa jednocześnie do Boga Ojca, któremu jest posłuszny, i do nas, za których ofiaruje ten wielki dar. Dlatego zachęcam Was do tego, abyśmy byli ofiarni przed Panem Bogiem, żebyśmy dawali Mu to, co najlepsze, pierwociny. W Izraelu wszystko, co pierwsze, należało się Panu Bogu. Pierwsze dziecko, pierwsze zbiory oliwek, zbiory winogron, pierwsze zboże, wszystko dla Niego. To też my mamy, kiedy przynosimy 15 sierpnia wianki i zboża, owoce do kościoła, też ciesząc się z tych pierwszych płodów ziemi i ofiarując je w świątyni, wyrażamy naszą wdzięczność Panu Bogu, nasze uwielbienie temu, który nam wszystko daje. Przecież On nam wszystko daje. Hojnego dawcy miłuje Pan Bóg. Bóg nam hojnie daje i chce, żebyśmy też byli hojni.
Hojnego dawcę Bóg miłuje. Jeszcze raz popatrzcie na ten gest. Piękny gest Ojca, który ofiaruje swoje nowonarodzone dziecko Panu Bogu. Czy go traci? Nie. Ale przez ten gest to dziecko staje się dla niego jeszcze większym darem. I przez ten gest Bóg Ojciec jeszcze w sposób bardziej szczególny cieszy się i dzieckiem, i nami, i tą miłością. Bo widzicie, miłość to wzajemne obdarowywanie się. Obdarowywanie się. Skoro Bóg Tobie daje to, co najlepsze. Dlaczego Ty, dlaczego ja nie daję Mu tego, co najlepsze? Dobrze jest wstać i ofiarować Mu te pierwsze godziny, pierwsze minuty naszego dnia. Także jeżeli dziś w czasie tych rekolekcji jesteśmy tutaj przy chrzcielnicy, to oddajmy Mu to, co mamy najlepsze. Najlepszą porę dnia, żeby się pomodlić. Najlepsze myśli, najlepszy czas wybierzmy po to, żeby się z Nim spotkać. I bądźmy szczodrzy dla Niego, dla wszystkich tych, którzy są potrzebujący. Niech Bóg Ojciec, który nas tak hojnie darzy, obdarzy nas wszystkich swoimi łaskami, a przede wszystkim tym darem hojności. Pan z wami, niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.